Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Winogradow i dzisiaj gramy sobie w Survival na modach. Druga seria, pierwszy odcinek. Dlatego tak, dzisiaj sobie Survival. Właśnie, a propos modów. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, jak te mody pobrałem, mogę wam dać linka do opisu. A może kiedyś, jak mi się będzie chciało, oczywiście, i będę mieć czas, bo to też są bardzo ważne rzeczy w życiu. Chociaż mi to jak wiecie, nigdy się nie chce. To nagram może kiedyś wam odcinek o tym, jak dodać takie mody, a kto wie, to jest, pamiętajcie, to jest tylko taka, ja wam nie chcę nic sugerować, ale no, tylko ten filmik musi mieć trochę no, lajków, no. No, nie wiem, nie jestem taki zachłanny, więc 10 mi wystarczy. Wiem, to jest komicznie śmieszna liczba, ale w ogóle doceniam, że komukolwiek się chce to oglądać, tak? To jest już swego rodzaju, już nawet te wyświetlenia, już nawet nie musicie tych lajków mieć, tylko po prostu wyświetlenia, ja już to doceniam. No, dobra. No to tak, no to dzisiaj, taki mój cel na dzisiaj to jest w sumie zdobyć trochę tych broni, tak jak już wam mówiłem. Na pewno też <clears throat> opuszczona struktura, właśnie, oprócz, po tym modu, oprócz broni, dodaję również różne struktury. Tak jak na przykład widzicie opuszczone stacje, w których mogą się znajdować różne takie ciekawe rzeczy, ale też niestety, jak tu widzicie, spawner mobów, których trzeba niestety pozabijać. Tak, teraz tak, hejterzy pewnie, może, o, żelazo, widzicie, to jest fajne bardzo. Tak, hejterzy tu pewnie w komentarzach się uruchomią, że ja tu będę co chwilę umierać. Tak, ale powiem wam tyle. Jak sobie naprawdę kiedyś zagracie, tak, bo ja wam wyślę i obejrzycie i poradnik, koniecznie, jak pobrać te mody, to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Dobra, a ja tymczasem sobie się tutaj trochę jedzonka. Tutaj generalnie noc jest trudniejsza niż normalnie. Ja mam ja nie wiem, ja mam chyba normalnie ustawiony tryb. Dobra, to idziemy sobie trochę pokopać, może jakiś węgiel zdobyć. Ale powiem wam tyle, jak już trochę człowiek tutaj pogarnia. Ała, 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 ała. Aha, zapomniałem wam powiedzieć, że w kopalniach też się pojawiają... Dobra, dobra, dobra.
Też się generalnie, jak ktoś może już zna tego moda, bo to jest dość popularny mod, żeby nie było, i trochę już grał, to wie, co tu się dzieje w nocy. A dla tych, którzy nie wiedzą, to w skrócie w nocy generalnie łażą szkielety z takimi z Thompsonami, czyli dla młodszej widowni, bo zgaduję, że to młodsza widownia faktycznie poświęca więcej czasu na oglądanie tak dennego kanału jak mój. To są takie karabiny, no, takie pistolety maszynowe, takie amerykańskie. No to takie dość słynne bronie. Więc tak. A propos modów, jakie ja tu mody dodałem? Dodałem między innymi Tech Guns, Extra Utilities, bo bez Extra Utilities, bo ten mod Tech Guns jest troszkę podczepiony pod Extra Utilities i generalnie tak, jest trochę podczepiony i bez niego nie dałoby się niektórych maszyn, takich bardziej zaawansowanych, bardziej zaawansowaną demencją obsługiwać. Nie, ja uważam, że mod jest fajny, ma dużo takich, bardzo tak rozbudowywuje grę, ale jednocześnie nie jest taki, że wiecie, że człowiek niczego nie ogarnia. Dobra. Tak, gram, tak, pewnie zwłaszcza młodsza widownia, widownia? A, tak, widownia. Zapyta się, dlaczego ja gram na starszej wersji, przecież są nowsze. Mianowicie, niestety mod Tech Guns, chociaż ja jestem trochę zacofany, to może się coś zmieniło, ale mod Tech Guns generalnie jest na wersję troszkę starsze. No i po prostu no nie ma na nowszych. No troszkę niefajnie, no bo by było jeszcze ciekawiej. No ale dobra, ja sobie zrobię tarczę, ale teraz tum, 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 tum. Panowie, pierwsza broń. Znaczy, panowie, ktokolwiek w ogóle to ogląda, pierwsza broń. To jest bardziej adekwatne. Dobra, zaraz się zrobi noc. Dobra, ja sobie zrobię tarczę, czyli rzecz tak niebywale potrzebną w nocy. Oj, uwierzcie mi. Pora szukać jakiegoś schronienia na pierwszą noc. Ja się wyposażę w tarczę. A, właśnie, ten mod, generalnie ten mod jest o tyle fajny, że człowiek, jak już co nieco zdobędzie, to będzie taka fajna maszyna. Dzięki niej będzie można zrobić fajne zbroje. No dobra, krówki, dobra, pozabiję krówki, ale nie będę marnować na nie amunicji. Oj, fa. Dobra, robimy to w sumie, co wszyscy kiedyś zrobili, ja też muszę niestety, bo nie jestem dobrym graczem w Minecrafta.
Jezu! Jezu. Widzicie, co to jest? Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest? Proszę Państwa, to jest łódź. Znaczy, to jest statek. Ale, nie byle jaki statek. To jest lotniskowiec to jest, proszę Państwa. Szkoda tylko, że nie można jeszcze tu... O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Nie. Kurde. Tak, w tej grze jest fizyka trochę. Znaczy w tym modzie. Mówię, to jest właśnie noc w tej grze. Oj, nie podoba mi się ten tamten gościu, co tam stoi. Fuck. Helikopter. Spróbuję nie zdechnąć, okej? Tylko ja nie mogę sprawić. Gdy on do mnie zaczął strzelać, będzie po mnie. O fuck, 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 fuck. Przepraszam, przepraszam, naprawdę, ale to takie emocje. Emocje jak na grzybach, jak to mówią. Dobra. Dobra, jakoś sobie z tym radzę. Bo widzę, że ten NPC, bo co tak, ten mod <gasps> dodaje też również nowe NPC-ty. Tak, on, tak, generalnie tutaj NPC-ty są troszkę w niektórych momentach są troszkę upośledzone, jak widzicie. Kurde, żeby to był teren czysty już, naprawdę. To był ostatni komandos, którego muszę zabić. Tak, bo chłop dosłownie, to jest dosłownie komandos, on się tak nazywa. I fuck, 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 fuck. O, ten! Są itemy, są itemy, są itemy, są itemy, są itemy. Na szczęście przynajmniej część mi się udało odzyskać. Niestety, część też straciłem. Bywa. Mam zbawienie, zbawienie, strzelba. Dobra. Dobra, ale i tak zostawcie lajka, serio. Fuck. Niedobrze, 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 niedobrze. A, nie, nie. A. Na szczęście mod Xaero's Minimap dodaje miejsce ostatniej śmierci, przez co łatwiej było mi ponowny raz wrócić tam, gdzie byłem. Oglądajcie. Dobra, są itemki, są itemki. Super, świetnie, świetnie. Moja strzelba, moja strzelba, moja strzelba. Gdzie jest moja strzelba? No nie, straciłem strzelbę jeszcze. Straciłem również żelazo, które jest bardzo cenne. Kurde, akurat się tam obstawili jeszcze, no.
Jak ja się teraz uratowałem! No widzicie, dobra. Słuchajcie. No niestety, niestety, no. Umarłem. Nie, niestety, no. Dwa razy. Ale teraz idziemy im dokopać. Teraz mam dobre bronie. Jeszcze jakąś dobrą zbroję wezmę. Idziemy im dokopać, idziemy im dokopać teraz. O, wiecie, co to jest? Miotacz ognia. <laughs> Dobra. Kurde, to się trochę wolno kopie. Dobra, idziemy tam i... Okej, dobra, tam jest typ z drzwiami. O. Okej, to nam się przyda. Dobra. Nie mam... Dobra. O, słuchajcie, robimy takie Rambo teraz. Robimy. Sniper rounds. O, dobra, to nam się przyda. Słuchajcie, jak porobimy to z obiecznej broni, to zostawiacie jednak lajka. Tak dla pocieszenia. No, o. Widzicie, macie teraz motywację do zostawienia mi lajka. Widzicie, jak jestem kreatywny normalnie. Dobra. Dobra. Dobra, może jeszcze jakąś zbrojkę sobie weźmiemy. Ale i tak warto to jest brać zapasowe rzeczy. O. Nie dlatego, że są zapasowe, tylko dlatego. Tylko dlatego. Nie. Serio, serio, naprawdę, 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 naprawdę. Ach, ponownie. Niestety ponownie się to wydarzyło. To jest, robimy trzecie podejście, ale jak to mówią, do miliona razy sztuka, czyli tyle, ile pewnie umrę w tej serii. Ile razy umrę w tej serii. Na szczęście udało mi się znowu dotrzeć i spoiler, to już ostatnia śmierć w tym odcinku. Na szczęście. Tak, a wydarzyło się to, że po prostu ten komandos zszedł z góry i mnie zabił, czego się kompletnie nie spodziewałem. Dobra, na szczęście mam wszystko. Dobra, widzicie, musimy teraz bardzo, ale to bardzo być ostrożni.
Bo widzicie, właśnie, dlaczego ja właśnie tak wszystko biorę jak leci? Dlatego, że o, na razie to wiecie, na razie to tam nic mi się, na nic mi się za bardzo dodatkowe bronie nie przydadzą, chociaż zawsze więcej amunicji. Przede wszystkim dlatego, że potem można to przerabiać na obsydianowe sztaby obsydianowe. W takim, to się jakoś nazywało, to będzie w następnych odcinkach wam powiem. Dobra. To się jakoś nazywało, ale w takim... Ale jest takie coś, co ci normalnie, dzięki czemu możesz no możesz sobie tak jakby trochę ten... Możesz sobie jakby przerobić bronię po prostu na części, tak? I to się przydaje generalnie. Potem chcesz sobie zrobić jakąś amunicję czy nową broń, a potem, jak ta seria naprawdę przetrwa, a możecie to zrobić zostawiając lajka, tak wiem, że gram o lajki. Pokażę dalej co i jak. Ej, dobra. Dobra. Ubiorę się w coś. Wiem, to bardzo kozacko. To bardzo kozacko wygląda generalnie. Dobra, i z takim sprzętem możemy na nich iść. Tak? O, właśnie. Właśnie i budki tu są, one różne boosty dają. Dobra. Taka AKM jest... Dobra. Ale się teraz... Nie! Lag, lag, lag! Jezu, Jezu. Jezu, to był taki lag akurat. Podhealuję się trochę. Uff, ale mi teraz serce bije, ale... Porobieni, porobieni. Teraz taktyczne zamykanie drzwi. Dobra, teraz by się przydało trochę amunicji, faktycznie. Dobra, no mówię, to było blisko całkiem. A, pistolet. No, to jest też dobrze. O, to jest ten Thompson, o którym wam mówiłem. To jest generalnie, to jest taki szybkostrzelny pistolet maszynowy. Combat Boots. Combat Boots są lepsze. O, pociski do granatnika. Dobra, niewiele mi zostało już ammo. Dobra. Uff. Dobra, co my tu mamy?
Mhm. Dobra. Dobra, nie będę brać w sumie Thompsona. Mogę... Beret. Właśnie. A on ma to. Dobra. Spróbuję sobie jakieś lepsze rzeczy wziąć. Co my tu mamy? Dobra, Commando Pants, ale to też sobie wezmę. Kurde, ale ja mam ekwipunek zapchany. Do czego? O kurde. Dobra. Tam jest tylko ten helikopter patrolowy, ale to już nie jest. Widzicie, to się czają na was na każdej chwili. W każdej chwili. A, mało jest lotniskowiec. Ja sobie pamiętam, że tutaj trochę więcej rzeczy było faktycznie. Dobra, wymienię. Dobra, i będę... Dobra, normalnie jestem taki teraz infiltrator normalnie. Proszę magazyn... Kurde. Oj, dobra, trochę bida. To jest ammo, ammo, ammo. Dajcie, no kurde. Z ammo by się przydało, naprawdę. No poważnie. Dobra.
Co? Co? Rakietnica! Ja, baby. Rakietnica jest tak OP. Dobra. Więc to by było dzisiaj na tyle. Nara.